Kosmiczne wibracje. Twój przewodnik po gwiazdach. Wodnik. Podsumuj tydzień w ciszy.
Thoughts of you in my mind.
Ryby.
I wonder all the time.
Wypisz wdzięczności i granice.
When will I see you again?
Baran.
I wanna run away to you.
Podziękuj partnerom za postęp.
I wanna run away,
Byk.
run away to you.
Spisz trwałe nawyki zdrowia.
One must wonder, I wonder.
Bliźnięta. Odpocznij i doceń scenę.
Thoughts of you in my mind.
Rak.
I wonder all the time.
Zapisz liczby i wnioski.
When will I see you again?
Lew. Podsumuj tydzień w pięciu zdaniach.
I wanna run away to you. I wanna run away,
Panna. Sformułuj intencję prostą jak szept.
run away to you. One must wonder, I wonder.
Waga. Podziękuj sobie za odwagę.
Thoughts of you in my mind.
Skorpion.
I wonder all the time.
Puść wolno to, co zbędne.
When will I see you again?
Strzelec.
I wanna run away to you.
Podziel się zdobytą wiedzą.
I wanna run away, run away to you.
Koziorożec. Podziękuj przestrzeni za spokój.
One must wonder, I wonder.
Wszechświat przemawia każdego dnia. Subskrybuj i nie przegap żadnego znaku.